Witam serdecznie wszystkie raczki na czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kochani, życzę Wam w tym roku wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń, e, tego wszystkiego, o czym sobie sami, e, czego sami sobie życzycie, e, i na co czekacie już niejednokrotnie od wielu lat. E, w tym roku skupiłam się na najważniejszych sprawach na, e, na ten nowy rok, e, na czym się skupić, co do Was może przyjść i, i z czym musicie sobie poradzić, aby było, aby było dobrze. Takie mm, horoskopy bardziej szczegółowe macie co miesiąc, więc tutaj troszkę inaczej rozłożyłam karty i zobaczymy, co one Wam pokażą, co Wam podpowiedzą. Kochani, również zapraszam do czytań prywatnych, ze względu na to, że mamy nowy rok, możemy sobie podejrzeć, co on tam faktycznie e, jako jednostką nam przyniesie. I tu ogólnie, jakie energie będą Wam towarzyszyły? No troszkę samotności, ale ja myślę, że to będzie samotność, w którą sami będziecie uciekać. Może ona Wam będzie bardzo potrzebna, bo widać, że u Was potrzeba zmian, potrzeba decyzji. Wy tak jakby jesteście na takim zakręcie i nie potraficie podjąć konkret, konkretów. Nie możecie, nie wiem, ruszyć do przodu, siedzicie w jakiejś a, przeszłości, być może jeszcze, nie wiem, czekacie na kogoś, bo często tak jest, że czekacie na jakąś osobę z przeszłości, może na związek, który gdzieś tam ma się sklarować. Dajcie sobie spokój. Jak to się nie wyklarowało, to znaczy, że to się nie wyklaruje. Jeśli jesteście w związkach, które nie dały Wam radości, to też podejmijcie decyzję i zakończcie to, bo inaczej będziecie cały rok wisieć. Nic się nie zmieni, tylko wszystko stanie w miejscu, więc ja nie mówię, <laughs> żeby się wszystkie raczki od razu rozwodziły, bo to nie o to mi chodzi. Te związki, które są dobre, to one sobie będą istniały, tak? Oczywiście, że tak, do tych, do tych akurat tutaj nie mówimy, ale mówię do wszystkich tych, gdzie żyją w relacjach, które wiecie, że tak nie powinno być. Nie dają Wam szczęścia, nie dają Wam poczucia stabilizacji. Więc jeśli się już borykacie z tym któryś rok na przykład i liczycie na cud, że partner się zmieni, to nie liczcie. Pamiętajcie, że Wy nie możecie wpłynąć na kogoś, tylko na samych siebie. Czyli to Wy możecie sprawić paradoksalnie, że partner się zmieni, tak? Czyli jak go zostawicie, no to on się będzie musiał w jakiś sposób zmienić, aczkolwiek nie, nie znaczy to, że będzie dla Was dobrym partnerem, bo on może mieć taki charakter, którego, pamiętajcie, e, ludzie się tak właściwie nie zmieniają. E, charakteru też nie zmienisz. To musi być takie, takie duże wow, aby ktoś naprawdę chciał wykonać tą robotę. Obecnie się to mało kiedy zdarza, praktycznie wcale. Jakieś umowy do podpisania.
Możecie zaczynać nową pracę, możecie dostawać awanse, możecie się jakieś szkolenia, doszkalać się, tak? Ale również możecie iść po prostu do szkoły i gdzieś podnosić swoje kwalifikacje. Finansowo bądźcie ostrożni, w co inwestujecie, co kupujecie, czy warto wydać pieniądze, czy może dać sobie spokój, może to nie jest dobry pomysł, nie wiem, na kupienie sobie kolejnej torebki, bo za chwilę nam zabraknie. Więc jeśli zrobicie, podejdziecie do spraw finansowych z głową, wszystko będzie ok. I tak, pierwszy kwartał a to właśnie jest takie życie marzeniami. Chcielibyście dużo zmienić, chcielibyście, aby coś się w waszym życiu zmieniło. Czy to właśnie w kwestii związkowej, czy też jest, jesteście samotni i szukacie tego partnerstwa i tak naprawdę doprowadziliście do sytuacji, że czujecie się jak w klatce, tak? Nie, nie widzicie drogi wyjścia. To, to cała ta sytuacja, która was otacza, powoduje to, że czujecie się poniekąd spętani. Więc albo, tak jak powiedziałam, są to naleciałości, bo coś się tam rozsypało i nie możecie sobie zapomnieć o kimś tam, więc odcinamy to. Jeśli, jeszcze raz powtórzę, jeśli są związki, które was nie cieszą, nie dają radości, odcinajcie. Jeśli szukacie związku, to tutaj przede wszystkim trzeba się nauczyć być szczęśliwym samym ze sobą. Inaczej też nikogo dobrego nie znajdziecie, bo weźmiecie, powiesicie się na kimś, kto przypadkowo się w waszym życiu pojawi, aczkolwiek czy to będzie z tego dobry związek, no niekoniecznie. I ten pierwszy, pierwszy kwartał dosyć taki, dosyć taki ciężki dla tych raczków. Drugi kwartał również zacznie się jakimiś problemami, tylko tutaj więcej energii będziecie mieć pozytywnej. Jakby sprzątacie sobie ten czas, ta, ten, ten świat, to swoje życie. I tu owszem, też pokazuje się takie zastanawianie, zawieszenie. Tak? To tylko zależy od Was. Czy Wy będziecie w tym świecie, w którym jesteście, dalej trwać, uparcie, czekać na cud, bo inaczej, tak jak widzicie, zobaczcie, drugi kwartał jest to samo. E, owszem, siły jest więcej, może więcej nadziei na, na zmiany, ale wy, kochani, nie podejmujecie żadnych działań. Tak jakbyście byli zamrożeni e, i nie potrafili wyjść z tego waszego, z takiej waszej pułapki, jakakolwiek ona by nie była. Trzeci kwartał zupełnie inaczej. Trzeci kwartał już bardzo pozytywnie. Tutaj możecie taką stabilizację swoją odzyskać. E, może właśnie ten, te pierwsze dwa kwartały dadzą to, że wy się zastanowicie, że Podejmiecie w końcu decyzję, czego ja w życiu chcę. Nie będziecie żyć wegetując, tak, czy to w związkach, czy nie w związkach, czy, yy, czy zupełnie inaczej, bo każdy z Was ma inne życie i inaczej do tego podchodzi i ma inne potrzeby, tylko właśnie tu jest ruszanie do przodu, ale przede wszystkim finansowo wykorzystajcie ten czas, bo tu możecie bardzo fajne pieniążki przytulić, powiem tak, czyli inwest- jeśli zmieniamy pracę, to jest dobry moment. Jeśli chcemy podwyżki, to jest bardzo dobry moment. Jeśli chcemy jakąś działalność zakładać, jak najbardziej tutaj to jest dobry czas. I też czas na skupianie się na swoim potomstwie. Więc jeśli macie dzieci, to też one będą jakby potrzebowały waszego wsparcia właśnie w tym trzecim kwartale. Kwartał, kwartał, no jest, jak ja się dzisiaj mylę, kwartał czwarty. Tu możecie być zaproszeni na jakieś e, miłe, miłe spędzone e, czas, mile spędzony czas w gronie rodzinnym, z przyjaciółmi. To mogą być jakieś imprezy tego, e, tego typu lub po prostu, no tak, no, mamy czwarty kwartał, znowu mamy święta, czyli zrobiliśmy <laughs> obrót e, i tu bardzo miło spędzony czas z przyjaciółmi, z, e, ze znajomymi i wy sami już jakby dostaniecie takiego wiatru w żagle, poczujecie się dużo, dużo lepiej. W ogóle te, te dwa ostatnie kwartały dla raczków będą dużo bardziej pozytywne niż ten początek roku. Tylko pamiętajcie, dużo w tych kwestiach zależy od Was samych. Jeśli Wy podejmiecie konkretne decyzje, to taką możliwość poprawy będziecie mieli. Jeśli nie i uparcie trwacie w tym życiu takie, jakie macie, no to co ma się zmienić? No nie ma takich cudów, że ktoś przyjdzie i powie, dobra, to teraz zmieniamy życie o sto osiemdziesiąt stopni. No nie, musicie swoją pracę wykonać, yy, musicie po prostu yy, wynieść z niego naukę, tak? Niejednokrotnie przerabiamy większość, yy, większości to, to samo, dlatego że się nie uczymy, że nie wyciągamy wniosków z naszego życia, yy, nie idziemy do przodu, tylko tkwimy właśnie na tym poziomie i, i, i wszędzie narzekamy, że jest jak, jak jest. No jest, bo sami sobie ten los zgotowaliśmy. Karta rady, no radzi Wam ruszyć dupsko do przodu, czyli wszystko, co jest związane z ruchem, z przemieszczaniem się, z podejmowaniem decyzji, wchodzeniem w ogóle w nowe. To będzie bardzo dobry czas, jeżeli tylko się do tego dojrzejecie, aby wchodzić w nowe energie, w lepsze energie i sobie układać życie jakby na nowo. To nie znaczy, że na przykład nie możecie, musicie się rozwodzić, żeby sobie układać życie na nowo. Nie, nie, żeby znowu nie była źle zrozumiana. Pomimo, że jesteście w związkach, możecie te związki ruszyć. Przede wszystkim rozmawiając ze sobą, mówiąc do siebie, co nie pasuje, co jest nie tak. Nauczcie partnerów ze sobą rozmawiać. Będzie Wam się dużo lepiej wtedy żyło. Aniołeczki.
Namiętność. Pozwól swojemu sercu i duszy śpiewać radosną pieśń. Zobaczcie, macie takie piękne aniołki. No może właśnie w te związki trzeba troszkę e, tutaj namiętności wdrożyć, aby one nie były już takie e, gdzieś pozbawione wszystkiego, co fajne. Dużo kobiet tu ma tak, że ucieka od tego seksu, no niepotrzebnie, bo wiecie co, jak nie ma seksu w związku, to tak jakby nie było uczuć, to się wszystko wypala. No jakby, jakby na to nie patrzeć, no to jest bardzo ważna, bardzo ważny element naszego życia i może warto by było się zastanowić, potem się zastanawiacie, dlaczego te związki nie wypalają, są takie, jakie są. No są, ale byście sami do tego doprowadzili, doprowadziły, kochane kobiety, no bo tego seksu unikacie, on nie daje wam przyjemności. Ja gdzieś tu na TikToku nawet mam tego typu filmy, także dobrze by było sobie znaleźć i, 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 i posłuchać, aby właśnie te zmiany móc wprowadzić do swojego życia. Ja Wam wszystkim życzę wszystkiego, co najlepsze i do usłyszenia.